Nitro w czasie oglądania filmu Gimpera postanowił skrytykować Sylwestra Wardęgę.
Co to kurwa, jakieś rozkminy dziwne były.
Aha, niech się chłopaki bawią, czyli Wardęga kolejny raz puszcza chuj wie co do internetu, nie mówi, o co chodzi. Nie, nie, robi tak, żeby się ludzie domyślali, jak się zaczynają domyślać i ktoś snuje jakieś teorie,
Nie, koleżko, ja powiedziałem tak, że dostałem wiadomość i ją y, opowiem, co to za wiadomość, gdy ją potwierdzę. Nikt nie, nigdzie nie mówiłem, że domyślajcie się, snujcie teorię. To ty nagle zacząłeś świrować pawiana, że ty wiesz, zacząłeś chwytać za telefon, że ty wiesz i jeszcze żeby ci widzowie wysyłali donaty, to powiesz. Tak była sytuacja. Teraz nie przeinaczaj, bo ja to na przykład doskonale pamiętam.
<laughs> to on mówi, e, co oni pierdolą, to nie o to chodzi, kurwa, no nie wiem, niech se wymyślają, nie? No to kurwa, albo
Pokaż mi, pokaż mi gdzie, coś, gdzie na przykład mówiłem, żeby ludzie snuli teorię, nie? Gdzie, mu, gdzie coś takiego powiedziałem, że, bo nie wiem, chcesz teraz dać na mnie, że ty snułeś teorię, bo ja do tego zachęcałem? No mija się to z prawdą.
mówisz, albo nie mówisz, no ja pierdolę, nie? Kurwa, klasik Wardęga.
Mówisz albo nie mówisz. No ja uważam, że znacznie ym, rozważniej jest powiedzieć, gdy się to potwierdzi. Bo zobacz, wy na przykład powiedzieliście coś teraz na Boxdela i się nie potwierdziło, nie? I, i lipa, bo żeście w ogóle dali jakiś fałszywy trop.
Ty jesteś, stary, tak szczerze, to ty jesteś jak kobieta. Nie wiem, domyśl się. Ty się domyślasz, o, bo ty nic kurwa nie rozumiesz. To nie wiem, to powiedz.
W dalszej części wypowiedzi nawiązał do, nazwijmy to, wskazówek, a bardziej wykluczeń z kręgu spekulacji Stu Dubiela, czy ostatnio łączenia dokumentów na temat Boxdela, które przekazał szalony reporter. Odniósł się również do kolejnego stwierdzenia, że informacja
W ogóle dla mnie to było szokujące. Pamiętam, szalony reporter opublikował cały film, gdzie powiedział, że zanosi jakieś rzeczy do prokuratury. A TakeFun powiedział, że o, oni już o tym wiedzą od pół roku, że y, zanieść ma, że szalony reporter miał coś zanieść do prokuratury. No przecież to wie sto czterdzieści tysięcy ludzi, bo tyle obejrzało film szalonego reportera wtedy. Nawet więcej, bo jeszcze ja go oglądałem u siebie na live'ach, gdzieś komentowałem, później inni komentowali. Chyba nawet Konop nagrał o tym odcinek, Gimper o tym nagrał odcinek, nie wiem. Ale też może nie śledzi, nie śledzi TakeFun tego tak na bieżąco i po prostu gdzieś tam mu mm, się zapomniało. Nie wiem.
może dotyczyć osoby, którą Sergiusz po prostu zna.
Podejrzanego.
Musi chodzić o kogoś, kogo znasz, bo mówił, że mogłeś z tą osobą pisać wtedy, jak oglądał twojego streama. Tylko paradoks polega na tym, no nie wiem, no chyba, że mam podpięty telefon pod cokolwiek, że w momencie, kiedy on to, to mówił, że ja mogłem pisać z tą osobą, stary, ja mogłem równie dobrze wtedy z matką rozmawiać o tym, że dostała mandat w Portugalii, co jest de facto prawdą.
No to po co udawałeś, że wiesz, o co mi chodzi, skoro nie, nie miałeś pojęcia, o co mi chodzi? Po co udawałeś? W jakim celu?
No. No, więc to wiesz, to, to, to jakby to też jest takie budowanie, to jest jakaś kolejna teoria spiskowa.
Aha, to czyli ja budowałem, tak? Ty nie budowałeś, ty nie budowałeś, ale ja budowałem, tak? Teorię spiskową.
A on może z tą osobą rozmawiać właśnie. A może kurwa siedzę stary na, nie wiem, na O L X-ie i kurwa zamawiam buty. No jakby No na czym, na czym polega, stary, na czym polega ta, na czym polega ta cała
To po co zostawiłeś miejsce na domysły? Gdyż mam dużo spraw sądowych i jeżeli dostaję informacje nie instytucji, to chcę je potwierdzić poprzez instytucję i dopiero. Bo tak to, jeżeli by się nie daj Boże okazało inaczej i na przykład coś by się okazało plotką, to ja bym miał piętnasty pozew.
cała mistyfikacja?
Tutaj przypominając, po tamtej wymownej reakcji Sylwestra Wardęgi na maila, pojawienie się w tej sytuacji Sergiusza wynikało prawdopodobnie z jego reakcji na transmisji, gdzie po wyciszonej rozmowie telefonicznej przekazał, że wie, o co chodzi i automatycznie czatu Sylwestra również był w tym kierunku aktywny.
Że nawet...
Yy, no dobra, ja już wiem. <laughs> Ja już wiem, giga pojebane widzowie, giga pojebane. Możecie się zrzucić na informację, którą właśnie pozyskałem. Kur... nie wiem, jak to wycenić, bo tu mogą być kłopoty, tu mogą być
Aha, czyli ja buduję, nie? Chłop y, bierze telefon, wycisza i później mówi, o ja już wiem, ja już wiem, to jest y, poje, to jest grube, nie? I mówi, że ja dole, weź człowieku, pójdź w lustro.
kłopoty. No. Dobra, dobra, zresztą nieważne. Pewnie się dowiecie do dwóch, trzech dni. Chyba że wcześniej ktoś jeszcze się dowie. Dobra, nieważne.
Nie wiadomo co.
Natomiast ocena, czy Nitro w ten sposób zareagował na wymowną reakcję druida w sposób po prostu poważny, czy w formie żartu skierowanego do swojej widowni, zależy od interpretacji sytuacji. Kolejnego dnia w rozmowie z Tejkwanem usłyszeliśmy przekaz sugerujący, że bardziej się domyśla. Natomiast jeśli nie chodzi o to, co napisał Tejkwanowi w wiadomości prywatnej, to po prostu nie wie, jaka mogła być zawartość tego maila. Od tamtego czasu prawdopodobnie nie pojawiły się żadne kolejne przekazy od Sergiusza w tym temacie. Oczywiście mowa tutaj o takich, które zdobyłyby medialny zasięg, ponieważ Nitro prowadzi wielogodzinne transmisje, być może coś gdzieś powiedział, ale wszystkim to umknęło, a przynajmniej nie było mocno szotowane, oprócz wiadomo wcześniejszych wypowiedzi z przedwczoraj. Co ciekawe, również odpowiadając na czat, odniósł się do komentarza, że Sylwester mu nie ufa, ponieważ myśli, że spiskuje z Boxdelem. Nitro w odpowiedzi zaznaczył, że ludzie robią
Co? Że ja coś takiego mówiłem, że teraz ludzie go trolują, czy o co chodzi?
zazwyczaj jakieś rzeczy na przykład z powodu zysku, a sam fakt satysfakcji nie jest tutaj wystarczający, bo jaki niby zysk miałby z tego mieć? Stwierdził również, że komu Sylwester ufa oraz że ma czasami wrażenie, chociaż oby tak nie było, że Sylwester momentami sam siebie nagrywa, a potem odsłuchuje, szukając spisków.
A ja mam wrażenie, że Sylwester Wardęga czas, to czasami sam siebie podsłuchuje i potem tego słucha i mówi mm, on tu kurwa tak powiedział. Hmm, ciekawe co miał na myśli. A kurwa, to byłem ja. Hmm, muszę się zastanowić. Hmm, jak mówił wtedy o obiedzie, ja mówiłem wtedy o obiedzie. Ciekawe czy, ciekawe, czy to o obiad chodziło, czy o coś innego. Nie, coś mu nie ufam, coś mu nie ufam. Nie mam wystarczających dowodów. I sam siebie słucha.
Do czego to nawiązuje? To gdzie tu jest jakaś merytoryka w tej wypowiedzi? Widać, co, coś go mocno boli, nie? Coś go mocno boli, no ale spoko.
Pojawiła się również wypowiedź, która może być
Rozumiem, że Nitrozyniak chce mnie pouczać, jak powinienem informacje przekazywać i tak dalej. Natomiast nie dziękuję. Po tym, jak on przekazywał informacje, tworzył na mnie film. Finalnie wyszło, że ja ten film miałem przed opublikowaniem. Więc ja będę sobie dozował informacje i przekazywał w taki sposób, jaki uważam za stosowne. I uważam, że lepiej jest coś najpierw potwierdzić i dopiero powiedzieć. No. Bo gdybym powiedział od razu, a później by wyszło, że to nie jest prawda, no to miałbym problemy po prostu. I wydaje mi się, że Widziałem, że pewna osoba mnie straszy pozwem. No to co to, jakby miał wyglądać ten pozew, nie? Bo Boxdel coś tam mówił, że będzie mnie pozywał, że, że myśli o tym, nie? Jakby to... Wysoki sądzie, Sylwester dostał jakąś informację, powiedział, że zanim ją przekaże, to musi ją potwierdzić. Czuję, że mnie pomówił. A wspomniał o panu? No nie. Ale TakeFun wspomniał. TakeFun powiedział, że o mnie chodzi. To dlaczego pan pozwał Wardęga, a nie TakeFuna? I się robi dziwna sytuacja, nie? Ale spoko. Ja jakby, jeżeli Boxdel czuje się tutaj, że powinien mnie pozwać, jak najbardziej ma do tego prawo. Ja kilka kwestii bardzo chętnie bym z nim przedyskutował. Kilku też świadków wezwać i tak dalej. Jeżeli on czuje, że jest taka potrzeba, jak najbardziej. Ja, ja się wstawię, akt oskarżenia odbiorę.
Biegiem okoliczności sytuacja z zobaczeniem maila, a następnie reakcją nie musiała być wcale po prostu przypadkowa.
Oczywiście, może być to zbieg okoliczności, ale Sylwester Wardęga, który niejednokrotnie odpala live'a i mówi, o co tu sobie zobaczyć, a no tak, ten wrzucił film, to może sobie go zobaczmy. Ogląda ten film, no i widać po tym, co mówi, że on ten film k***a widział przynajmniej dwa razy. Dziwnym
Dla Nitra jest niesamowite, że ktoś potrafi, oglądając film, od razu na niego odpowiadać, nie? Nie mieści mu się to w głowie. Może, nie wiem, zmień znajomych, którzy jakby lepiej kminią i potrafią, bo nie wiem, dowodem na to jest to, że dobrze odpowiadam na filmy, to znaczy, że ja muszę wcześniej oglądać. Sytuacja z, z, z tą wiadomością była taka, że ja dosłownie, jeszcze muszę to, czekajcie, obczaić, poczekajcie. Na którym to było? Na pierwszym live'ie z tego hotelu? Co? Tak. No to ja praktycznie jakieś kilkanaście minut przed tym live'em dopiero wynająłem ten hotel i jeszcze chodziłem z babką od, z recepcji, żeby sprawdzić, czy jest internet dobry w pokoju, czy upload będzie taki, żeby zrobić streama, a ten gada, że ja w ogóle jakieś, że to było, rozumiem, że on sugeruje, że ja to planowałem, tak? Przecież ja sobie, ja sobie tylko tak naprawdę zaszkodziłem tym, nie? Bo to nigdy nie jest dobre, jak mówisz, że o, coś wam powiem, ale musicie poczekać. To po prostu była moja spontaniczna reakcja. Jeżeli bym to zaplanował, to bym był debilem, bo tylko teraz mam niepotrzebne jakieś, że ludzie, ej, kiedy będzie, kiedy powiesz, kiedy powiesz, kiedy powiesz. No ale okej, no Nitro uważa inaczej, ma do tego prawo, na przykład totalnie się myli tutaj w tej kwestii. No nie wiem, no jak poproszę Babę Jagę, żeby powiedziała, no to ona też nie będzie. Ewentualnie rachunku poszukać z hotelu, że go kilka minut wynająłem przed tym, przed live'em, no ale nie chcę myśleć, co uważa.
trafem, losowy moment live'a, kurwa, dwudziesta trzecia, wchodzę na maila, o kurwa, ola Boga, hulajnoga. Tak, tak, kurwa. Teraz tak, czy mogło się tak wydarzyć? Kurwa, jasne, że tak. Ja też mogę teraz wejść na maila i może się okazać, że ktoś mi coś wysłał. No nie widziałem tego. Macie słowo. Tego nie widziałem. Domyślajcie się.
Coś go strasznie boli, nie? Czy ja gdzieś tam mówiłem, domyślajcie się, czy ja do tego... Ja tylko powiedziałem wyraźnie. Dostałem informację w związku z tym, że mam pełno pozwów, nie chcę ryzykować, potwierdzę, dostanę maila od odpowiednich służb, pokażę maila i wtedy będę komentował. I szczerze, z perspektywy czasu uważam, że zrobiłem bardzo dobrze. Jedyne, czego czego żałuję, to powinienem zrobić oczy i przełknąć i w ogóle się nie odzywać, nie? Ale no wzbudziło to we mnie duże emocje po prostu. Na przyszłość będę, będę miał z tyłu głowy, że jak nie daj Boże powiem zaczekajcie kilka dni, to Nitrozyniak i Takefun nie wytrzymają i będą udawać, że no my wiemy, wy wiemy. No nie wiem jak to wycenić, może na tyle i tyle. Jak dacie donata, to powiem, nie? No, nie spodziewałem się, że Nitrozyniak w ten sposób zareaguje. Ja wtedy naprawdę uwierzyłem, że on wie, bo jakieś połączenia do tych osób, yy, o których będzie ta informacja, no to on ma, bo to jest jakby, to środowisko się znało i tak dalej. Nie wiem, czy te, do tej pory utrzymują kontakt, nie mam pojęcia, ale kiedyś na pewno się kojarzyli. I jakby gościu, nie kmiń teraz, tylko poczekaj, bądź cierpliwy i będzie wszystko wiadomo. Idź tam grać w Lola, wypol się, kur... przegraj drużynie mecz, na spokojnie, nie? Albo wiwatuj, bo dzisiaj Real Madryt wygrał, ty chyba kibicujesz. Nie świruj, że wiesz, jak czegoś nie wiesz, na spokojnie, nie? To też nie jest nic złego, jak czegoś nie wiesz, nie jesteś wtedy gorszy. Ja też wielu rzeczy nie wiem, o których na przykład ty wiesz. A jak się już czymś interesujesz bardzo, ci mogę dać tak, bo kiedyś się kolegowaliśmy, kiedyś nawet stanąłem w twojej obronie, jak tam cię, jak byłeś atakowany przez pewnego pana, z którym się później sądziłeś. Szukasz swoich prawdziwych wrogów, ale takich prawdziwych, nie? To poproś, żeby ci pewna osoba dała dostęp do... Kiedy ci banowali kanał i kiedy Muran cię... Miałeś spinę z Muranem? No to to tam sprawdź. Do helpdesku poproś. Ja nie wiem, czy jego helpdesku, ale ty jesteś domyślny chłopak. Pozdro, nie? To jest moje ostatnie takie coś miłego dla ciebie. I sprawdź, czy były jakieś podśmieki z twojego dzieciaka, czy kto tam, kto tam wiwatował, jak żeś poleciał z internetu. Posprawdzaj to sobie, nie? Bo ty się nawet, ty chyba nawet całkiem dobrze kminisz. I może wtedy przejrzysz na oczy, czy to ja jestem jakimś twoim wrogiem, czy ktoś inny. I to teraz tłumaczę, że on ma taki content, że sobie żartuje i wyłudza tak kasę, żeby ludzie mu wpłacali za info. Niech się tłumaczy jak chce. Nie obchodzi mnie to. Nie, nie, natomiast nie chodzi o Boxdela. Ja w ogóle dementuję, nie? E, tą informację. To e, taka osoba się cieszyła, żebyście w życiu nie podejrzewali. W życiu. Bo ta osoba ma wizerunek taką e, bardzo miłą, ale e, to jest zagadka dla Nitrozyniaka. Niech on sobie... Ja mam prawo do dawania zagadek Nitrozyniakowi. To jest zagadka dla Nitrozyniaka. Jak kiedyś się spotkamy, to sobie pogadamy. Wtedy on sobie zapyta tą osobę. Ta osoba się pewnie zacznie mu jąkać, mimo że na co dzień się nie jąka.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Pewnie się jakoś wytłumaczy, że no wiesz, no wtedy to było taki i siak.